Dzisiaj sobie nagram odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj robię odcinek, jak akurat dwóch zadymiarzy. W sumie, <laughs> co ja powiedziałem, nie dwóch zadymiarzy, tylko dwa zadanka będziemy robić dzisiaj. Dwa zadanka. Jedno wygraj trzy gierki z szelką, a drugie brzmi pokonaj, o nie, dziewięciu zadymiarzy w trybie solo. No takie zadanka. Nie najgorsze bym powiedział. No, przegrana. Ale przynajmniej nie jest zero puszek albo -1. No, przyznam, że mogło być lepiej. Wbiję sobie no jednego big boxika dokładnie. Jeśli wykonam te zadanka, bo jeszcze na przykład za winka. Dobra, 1215 HP. Dobra, nie trafiła. Cyk, cyk, cyk i pyk. Aj! Ile zabrakło? Tak mało. Tabi tutaj nic nie zrobi dokładnie. No jak? I bum. Niemożliwe. Nie no. Nie wierzę normalnie. Ojej. No. Pokonany zadymiarz. Ojej, to Colt. Nie mam już gadżeta. Najgorzej. Chodź tu w moje pole. No chodź. Oj. Skaczę. I pyk. Jest, dobra, nietrafiony. No dawaj. Dawaj, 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 byku. No skacz, co się boisz? Cykorzysz? On jest takim nubem trochę dla mnie. Nie sądzicie? Patrzcie, jak on gra. On tylko w ten środek strzela i myśli, że mnie tam znajdzie, hop. No, wreszcie się obudził gość. No ale niestety, byku, ja tu rządzę. Jest dobrze, 10 pucharków, 68 żetonów, czyli tak jak powiedziałem, jeśli wbiję te dwa zadania, to będzie zadanko. Chyba że nawet wbiję to wcześniej.
A wbić wcześniej mogę to tak. Jest! Użył gadżet niepotrzebnie. Byk jeden. No nie, to ja już przegrałem tą gierkę, coś mi tak się zdaje. Bo ten Dynamike tu podleci zaraz. Dobra, nie podleci. Ale fuks. Szybko! Cyk. O najgorzej. O najgorzej. Nie. O nie, zginąłem. To jeszcze chyba z lagiem. Ale nie wiem. Minus 5. Ach, żadnego przeciwnika. A mogłem... Kurczę. A mogłem w sumie nie brać tego Dynamike'a. Miałem w sumie też to pod uwagą, że hop może mnie ładnie tak zrobić. Co? Ojej. Ubija mnie strasznie. Muszę się chować tu. Ale ja ją rozjadę na dwa hity. No. Ja sobie zakampię. Czekam. Dobra. Czekam. 6 zadymiarzy. Czyli minus 1 pucharek. Cyk, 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 cyk. Ha, ha, ha. Byku. Aha. Nie no. Jaka porażka głupia. Plus 2 pucharki. Ale jakim cudem zabiła mnie Szelka, która miała tyle samo co ja. Nawet mniej. Po prostu ja wylądowałem najgorzej. Ona pewnie miała już ulta prawie naładowanego. Pewnie dlatego. Oj, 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 oj. Ja mam zaskoczenia zaraz. Podjadę. Dobra, steamowałem się z nią. Więc dobrze jest. Tak uważam. Cyk i pyk.
Dobra. Teraz czas podjechać tą babulę. Cyk. Oj, dobra. Aj, najgorzej, jeszcze mnie podjechała to Nita. 6 pucharków. Nie zabiłem żadnego przeciwnika? Co? No koszmar. Koszmar. To jaki jeszcze? Jaki koszmar? Najgorzej. Ale jeszcze jedna winowa gierka. O, Piperka. Tylko ona zaraz mnie rozjedzie. To jest najgorsze. Co to było? Oh man. Oh man. O kurde. Taka Piperka jest dla mnie najgorsza. Znaczy najlepsza na to właśnie na tą mapkę jest Piperka. Bo chłopa może tak zrobić, że to czasami jest nieprawdopodobne, co ona może tutaj wyrobić. Włączam od razu gadżet, żeby tą Piperkę. Piperka niestety zrobiła. Ej, koleś, byku, z Filipkiem nie zadzieraj. Chyba że umrę przez ciebie, Januszu. I tak będą plus 2 pucharki. O nie! Odpalił swój głupi gadżet. Tutaj jeszcze jest jakiś byk. Okej. Cyk, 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 cyk. Nie, nie. Ile? 6 puszek. No okej, okej, jeszcze jest dobrze. Ale jest zadanko. No i mam. Pięknie, jeszcze drugie. Wezmę teraz sobie na tą mapkę najlepiej Edgara. Okej. Okej. Ja najlepiej sobie wejdę tu. I zaczekam na dobry moment. Ten byk się nie rusza. Szybko ładuj mi się ult. Naj, ale jak ktoś tu zaraz podejdzie, to go rozjadę. To jest pewne. No przepewne bym tak powiedział.
Ja cię bym na nim zjadł. Tak ocenię sytuację. Cyk. O, już jest jeden pokonany. Więc mam dobrze. Mam dobrze. Niech ten Edgar zrobi tutaj coś. Wiesz, że ja mam ulta, byku? Mogę go sobie wykorzystać bardzo łatwo. I cyk. Ha, właśnie tak. O właśnie. Mam już parę puszek zdobytych. Lepiej nie skacz, panie, bo jak ja cię rozwalę, to będzie ci do płaczu, a nie do śmiechu. I ja tego na niego podejmuję ryzyko i na niej leci w proch, czy nie? Cyk. Ho, każdego tu niemal pokonałem. <laughs> Pięknie. Zakończona gierka z 5 cubami. I ile pokonałem? 5. 10 pucharków. Dobrze jest, dobrze jest. No i co? Już prawie zrobione zadanko. Edgar, powiem, jest epicki na tą mapkę. Szczególnie, że jeszcze tutaj grają niezbyt tacy dobrzy zadymiarze. Ja oczywiście sobie tutaj zrobię tak, tak. Cyk, cyk. O, ja go pokonałem. Mam dobrze. Dobrze. On zaraz tu podejdzie. Cyk, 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 cyk. O nie. Najgorzej, tyle HP. 133 to jest koszmar. Ale pokonałem jednego przeciwnika. To się dla mnie liczy. Ej, jaki byk! Ale przynajmniej Lugo podjedzie. No, tak jak mówiłem. Może zdobędziemy jeszcze 10 pucharków. Zostało 4 zadymiaczy. Ja sobie tego Lu chętnie zjem na śniadanie.
Ja, byku, już mam ulta, jakby co. Jakby co mówię. I... O nie! Aaaa! Dobra, i tak było dobrze. No i co? 6 pucharków. No i mamy. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji pod tym kanałem z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Pa!